Cześć! Jako grupa studentów reprezentujących Stowarzyszenie Polska Młodych chcielibyśmy dziś sprawdzić, co krakowianie sądzą na temat e-głosowania. Więc cóż, zaczynajmy! Uważa Pan, że to jest dobry pomysł, wprowadzenie głosowania przez internet? Dla innych osób.
Jako ułatwienie dla osób niepełnosprawnych, emerytów, rencistów.
Pewnie dla tych niepełnosprawnych tak, ale dla tych sprawnych to raczej kwestia chyba lenistwa, że będą głosować przez internet niż normalnie.
Na ten temat. Tak. Chodzi się w ogóle do wyborów?
Jeszcze nie.
Właśnie. A jak będziecie chodzić?
Nie no, osobiście na pewno.
A jeżeli by była możliwość głosowania przez internet?
To oczywiście byśmy skorzystały.
Nie, jeżeli bym była uziemiona w domu, to pewnie bym skorzystała, ale tak to bym poszła.
A co sądzicie ogólnie o tej idei, jako pomoc dla osób niepełnosprawnych, emerytów i rencistów? Czy to im może pomóc faktycznie? Głosowanie przez internet? Możliwość głosowania przez internet?
Na pewno, jeżeli ktoś mi pomoże to obsłużyć.
E-głosowanie. Jakie wzbudza w Tobie emocje? Pozytywne, negatywne?
Neutralne. Nie wiem, co to jest.
Głosowanie przez internet. Nie głosujesz w sposób tradycyjny, idąc do urny, tylko głosujesz na przykład w domu.
Bardzo fajna idea, którą można jakoś rozpropagować i zrobić z niej ciekawy fenomen właściwie.
A dlaczego tak uważasz?
No bo wiele osób korzysta z internetu, właściwie wszyscy. No i przez to można jakieś, powiedzmy, wyniki sondażowe przez to osiągnąć, prawda? Tak mi się wydaje, tak mi się kojarzy.
Świetnie. Wspomniałeś o tym, że można tą ideę rozpropagować. W jaki sposób?
Nie wiem, poprzez na przykład plakaty, informacje w mediach.
Świetnie, dziękuję Ci bardzo.
Nie ma sprawy.
A Ty sam zaryzykowałbyś głosowanie przez internet?
Myślę, że tak.
Co myślisz na temat głosowania przez internet, czyli e-głosowania?
Znaczy tak naprawdę no, ciężko mi znaleźć jakieś argumenty, które miałyby przemawiać za tym, żeby takiego głosowania nie było. Dlatego jestem raczej za, tak.
A dlaczego?
Na pewno to jest duże ułatwienie dla wielu osób, które nie mogą głosować normalnie. No, często frekwencja jest zaniżona przez to, że wiele osób nie jest w stanie zagłosować w swoich ośrodkach, lokalach wyborczych i tak dalej. Dlatego no, internet myślę, że to w jakiś sposób rozwiązuje.
A Ty sam zagłosowałbyś przez internet, gdyby była taka możliwość?
Znaczy, ciężko powiedzieć, ale podejrzewam, że jeżeli nie miałbym innego wyjścia, w sensie nie mógłbym zgłosić się do lokalu wyborczego, to prawdopodobnie skorzystałbym z tej możliwości.
Czyli uważasz, że to jest dobry pomysł i dobra idea rozpropagowania czegoś takiego?
Na pewno to jest duże ułatwienie.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Cześć, mam do Ciebie kilka pytań. Poświęcisz mi chwilkę?
No jasne.
Widzę, że jesteś studentem. Czy chodzisz na wybory?
Owszem, uczestniczyłem.
A spotkałeś się z jakimiś trudnościami w oddaniu głosu?
No szczerze mówiąc, czasem jest trudny dostęp do oddania głosu, jeżeli chodzi na przykład o miejsce. Nie zawsze jest dostęp, zwłaszcza tacy ludzie jak ja, czyli studenci choćby, bo nie zawsze siedzą w domu, czasem są na wyjeździe, no i ciężko.
A co myślisz o tym, aby wprowadzić głosowanie przez internet?
No myślę, że bardzo fajna inicjatywa. Na pewno wspomoże społeczeństwo obywatelskie.
A przede wszystkim studenckie, tak?
A owszem.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Mówiąc po wypowiedziach, społeczeństwo jest generalnie za tym, aby wprowadzić podobną inicjatywę. Należy się teraz zastanowić, czy przydałoby się wprowadzić głosowanie przez internet. Dziękuję.